Polskim rynku reklamowym zorganizowany został bojkot. I bojkot, który, no, widzimy to w Stanach Zjednoczonych, Elon Musk ma w tej chwili ten problem, Platforma X ma ten problem, Telewizja Newsmax, masa podmiotów ma ten problem. Ale ja mam do pana pytanie jako do przedsiębiorcy. To jest około 10 milionów ludzi w Polsce, którzy mają swoje portfele, którzy mają swoje pieniądze, którzy mają swoje wydatki, którzy chodzą do sklepów i kupują przeróżne usługi.
W ten sposób głosują.
Z jakiego powodu w Polsce istnieje znaczna część biznesu, która uznaje, nie będziemy się do tych ludzi bezpośrednio zwracać, bo istnieje jakiegoś rodzaju polityczna presja? Jak pan na to patrzy?
Panie redaktorze, trudno mi nie podać prostego przykładu. Gdy zaczynaliśmy nasz biznes w Wielkiej Brytanii, proszę wierzyć, i to było dobre 10 lat temu, wtedy kiedy wielu z nas, wielu Polaków latało tam pracować i to w trudnych warunkach. My również przeżyliśmy kwestię bojkotu.